Jak pewnie się domyślasz, bo jesteś przecież rozumnym, inteligentnym inwestorem XXI wieku, to, że przede mną stoją te książki i to, że mam te książki też tutaj, to nie jest dzieło przypadku i porozmawiamy o tym, co nowego na rynku wydawniczym się pojawiło. Mowa oczywiście o pozycjach z księgarni, ulubionej księgarni inwestora, więc księgarni maklerska, bo tych książek w czasie ostatnich 6 miesięcy, nawet niecałych, pojawiły się przynajmniej 4 bardzo fajne tytuły, którymi chciałem się z Tobą podzielić. Ale zanim ja się tymi tytułami z Tobą podzielę, ja tutaj, żeby to nie doszło do spektakularnego upadku tych książek, położę je sobie przed sobą, to koniecznie Ty w komentarzu poniżej napisz, jakie książki i jakie lektury ostatnio giełdowe przeczytałeś, jak je oceniasz, czy było to pozycje wartościowe. To, co mnie cieszy, to to, że z 4 książek, które są przede mną, a jest przede mną Psychologia giełdy Kostolanego, jest książka Curtisa Faitha Spekulacja, to jest autor bardzo poczytny, a w zasadzie bestsellera, bo książki Droga Żółwia. Mam książkę Twój mózg, twoje pieniądze, no i książkę o inwestowaniu Rafała Janika. No to 3 z tych 4 książek dotykają tematu emocji, psychologii, czyli czegoś, co na rynku jest niezwykle istotne. No i pytanie, co jest dla kogo? Jeżeli masz już chociaż kilkuletnie, 2-3 lata na rynku stażu, że czujesz i wiesz, jak reagujesz na niektóre sytuacje, to spekulacja Curtisa Faitha powinna być dla ciebie fajnym uzupełnieniem tego, co możesz robić z tymi emocjami, bo w szczególności dotyka tematu intuicji. A niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nigdy nie otworzył pozycji, bo wydawało mu się albo czuł, że to musi spaść albo wzrosnąć, ale nie do końca wiedział, o co w tym chodzi. Ta książka jest w cenie 79 zł. Ja osobiście nie jestem fanem książki Droga Żółwia, bo tamta selekcja, teoretycznie książka udowadnia, że każdy, że postawia tezę, że każdy może się tradingu nauczyć, a sam proces rekrutacji był tak wąski i mocno selektywny, że moim zdaniem to nie do końca odzwierciedlało założenie autora. Ta książka o spekulacji i kwestii inwestowania intuicyjnego to jest bardzo fajna pozycja, którą na jeden wyjazd, długi weekend na przykład czerwcowy. Myślę, że bez problemu tą książkę połkniecie. Twój mózg, twoje pieniądze już bardziej odnosi się do kwestii związanej z tym, jak nasz mózg działa. Jason Zweig, uwaga, redaktor bestsellera Inteligentny Inwestor, ale nie XXI wieku, ale ta pozycja Grahama, czyli ta wyjściowa, rzeczywiście mocna. Jak w przypadku spekulacji rzeczywiście czuć tutaj ten nosem spekulację, tak w przypadku tej książki, czyli Twój mózg, twoje pieniądze, bardziej odnosimy się do podstawowych emocji, które też powinniśmy poznać. Chciwość, pewność siebie, ryzyko, strach, żal, szczęście, to wszystko jest bardzo ładnie w tej książce opisane z tym, jak to wszystko oczywiście działa. Dla mnie troszeczkę ciężej, chociaż i tak przyjemnie się ją czyta, ale ciężej napisana niż ta książka pod kątem spekulacji. Mamy psychologię giełdy Kostolanego. Psychologię giełdy, która jest taką pozycją obowiązkową dla tych, którzy chcą zgłębić przede wszystkim emocje, które na rynkiem targają. I to nie jest pozycja, i to nie jest do końca tak, że jak mamy te trzy książki na temat psychologii, to powinniśmy wybrać jedną. Moim zdaniem powinniśmy zapoznać się z nimi wszystkimi, dlatego że dotykają delikatnie innych nut związanych właśnie z psychologią. Tutaj w przypadku Kostolanego w szczególności mi przypadł do gustu rozdział na temat psychopatologii giełdy. Mega fajny, mega fajny dział. I myślę, że jest to książka, no cenowo niestety książki nie są generalnie tanie, jeżeli mówimy o książkach o inwestowaniu, no ale wiadomo, że najlepsza inwestycja to ta, którą inwestycja oczywiście w siebie, czyli w wiedzę. Mamy te trzy książki, każda jest w cenie 79, tak, te są w cenie 79, a ta delikatnie droższa, bo 84 złote, ale lektury bardzo przyjemnie powinny uporządkować Twoją wiedzę z zakresu psychologii. No chyba że przeszedłeś też nasz kurs psychologii inwestowania, no to pewnie niektóre elementy to będzie tylko kwestia utrwalenia tego, co już o inwestowaniu wiesz. Czwarta z tych książek to książka o inwestowaniu, tom drugi Rafała Janika, Jak zarabiać pieniądze na rynku akcji. Przyznam szczerze, że absolutnie nie lubię takich dopisków, jak zarabiać pieniądze na rynku akcji, czy jak zarobiłem coś tam, coś tam, z wyłączeniem książki, jak zarobiłem 2 miliony dolarów na giełdzie Darvasa, bo uważam, że jest to bardzo dobra książka, rzeczywiście pokazująca to, jak ktoś te pieniądze zarobił. Natomiast sama kwestia, jak zarabiać pieniądze na rynku, stanowi taką obietnicę, że jak kupimy tą książkę, to poznamy techniki, za pomocą których mamona wyleje się dosłownie niczym z rogu obfitości, a tak nie będzie po przeczytaniu tej książki. I to jest ten mój taki największy problem, ale może ktoś powiedzieć, że się zwyczajnie w świecie czepiam. Może rzeczywiście się czepiam, no ale do tych trzech się nie przyczepiłem, to do jednej z tych książek mogę się przyczepić. Mamy tutaj też trochę podstawowych informacji. Uważam, że dla inwestora trochę bardziej nawet początkującego ta książka jest fajna. Bardzo doświadczeni gracze, inwestorzy z długim stażem, myślę, że powinni poszukać czegoś innego. No chyba że nie wiemy na przykład, jak działają rejty, albo jak mieć ekspozycję na akcjach amerykańskich, chociaż to się kłóci z tym, że gracz jest doświadczony, bo wydaje mi się, że z tym nie powinno być problemu. Psychologia giełdy, te trzy książki absolutnie polecam. Bardzo fajne pozycje. No i ta czwarta o inwestowaniu, tom drugi Janika, dla osób, które na przykład chciałyby złapać bakcyla o inwestowaniu, a nie do końca poznały tą giełdową rywalizację, ale nie na YouTubach, tylko rzeczywiście w portfelu, w otwieraniu pozycji. No to dla mnie jak najbardziej to jest taka pozycja. Uwaga, bo skoro mamy te książki, to oczywiście jako partnerzy tych pozycji mamy coś Wam do rozdania. Wspólnie z Lenovo, no i oczywiście Maklerska dorzuca książki, jest test wiedzy ekonomicznej. Weź udział w tym teście, a najlepsza trójka będzie miała możliwość wybrania właśnie jednej z tych czterech bardzo fajnych książek traktujących o inwestowaniu. A jeżeli ci się nie uda, no bo oczywiście też nie ukrywajmy, sporo osób weźmie udział w tych konkursach, jeżeli ci się nie uda, to spokojnie na maklerska.pl, linki podaję w opisie, śmiało możesz te pozycje książkowe nabyć. Na pewno nie będzie to strata pieniędzy, bo tak jak powiedziałem wcześniej, nawet szczerze mówiąc polecam, żeby na przykład weekendy, jeżeli rzeczywiście jesteśmy aktywnymi inwestorami, spędzać na lekturze książek, wieczory na lekturze książek, niż na tym, żeby scrollować w poszukiwaniu jakichś złotych grali czy nie wiadomo jak fenomenalnych informacji. Oczywiście trzymam za Was kciuki na rynkach finansowych, no i nie zapomnij napisać w komentarzu, jaką książkę ostatnio przeczytałeś i czy warto. Może mi coś polecisz, chociaż tych książek troszeczkę zjadłem o inwestowaniu, ale może akurat taką pozycję, z którą jeszcze do czynienia nie miałem. Pozdrawiam, udanych inwestycji.